Cześć wam wszystkim, z tej strony Panda, nagrywam kolejny odcinek z Brawl Stars i dzisiaj, moi drodzy, przyszedł czas, aby sobie zagłosować, ale to nie jest oczywiście główną rzecz, którą będziemy robić w odcinku. Generalnie wytłumaczę wam, co ja sądzę o tym, że możliwe, iż na przykład Star Shelly skin, który jest chyba tam z 2018-19, nie wiem, jakoś tak mniej więcej, może wrócić do gry. Tak samo może wrócić, moi drodzy, jeden albo chyba nawet najrzadszy skin w grze, którego ja mam, czyli Rywal Colt, moi drodzy. Jest to skin, który był dostępny tylko przez parę dni do kupienia za pieniądze i był on z okazji Mistrzostw Świata Brawl Stars w 2020 roku. Tak jak teraz na przykład jest Latarenka Sandy, to tak samo on był wtedy do kupienia za jakieś 15 zł i potem chyba już nigdy nie wrócił. Zaraz sobie pogadamy o tym, co i jak, ale wy, moi drodzy, w tym momencie zostawcie łapkę w górę. Ja daję wam taki challenge. Jeżeli pod tym odcinkiem będzie 1500 łapek w górę, to w kolejnym odcinku komuś rozdamy, moi drodzy, 80 gemów, więc jak chcecie zgarnąć 80 gemów, no to zostawcie łapkę w górę. Oprócz tego konkursy są tylko i wyłącznie dla subskrybentów, więc zasubskrybuj kanał, jeżeli jeszcze tego nie robisz. Lecimy po 250 tysięcy subskrypcji, a jak cokolwiek kupujesz w sklepie z kodzikiem PANDA, nawet nie cokolwiek, tylko jak kupujesz coś za pieniądze, na przykład pakiety gemów, albo właśnie wcześniej wspomnianą latarenkę Sandy, to nagrywaj to, podsyłaj na mojego Instagrama, Instagram masz w tym momencie na ekranie i ja cię wtedy pozdrowię w jakimś przyszłym odcinku. Ostatnio dawno nie pozdrawiałem, więc moi drodzy, pozdrawiam tak: Paweł, który mi podesłał nagrania, jak coś kupuje z kodzikiem PANDA, David również, Oskar oraz, moi drodzy, Miłosz Mielniczek, więc dziękuję bardzo wszystkim za wsparcie z kodzikiem PANDA, bardzo naprawdę dziękuję i doceniam, moi drodzy. No i dobra, przejdźmy już sobie do tego, o co tutaj chodzi. Jak sobie klikniecie w aktualności, jak wiecie, ostatnio było na przykład info, że mamy tam głosować, jaki wróci tryb. Nie wiem, czy to dalej jest tu pokazane. Daj znać, co myślisz o zmianach balansu. Wcześniej jeszcze Supercell Make. Usunęli to. Można było głosować, jaki tryb powróci. Chyba wygrał Siege, ale nie jestem pewien, więc zobaczymy, co z tego wyjdzie. Jest też nowy menadżer, który będzie na Brawl Talkach razem z Danim, bo jak wiecie, Paula już teraz nie będzie, tylko będzie Dani i on się chyba Marzio nazywa, czy coś takiego. Możecie sobie obejrzeć ten film, zobaczyć. I zobaczcie, mamy tutaj, powinniśmy przywrócić ekskluzywne przebrania. No jak sobie klikniemy tutaj, to możemy, moi drodzy, przeczytać, co tutaj pisze. Krótko mówiąc, czy chcielibyście, abyśmy przywrócili przebrania, które nie są już dostępne w grze? Obecnie przebrania karnetu zadymiarskiego i Ligi Mocy sprzed aktualizacji Biokopuła, okolicznościowe i sezonowe przebrania, np. Bibi Heroska, Ricochet, a nawet Gwiazda Shelly były przyznawane lub sprzedawane jako ekskluzywne, co znaczy, że tylko gracze, którzy zdobyli te przebrania, gdy były dostępne, mogą je posiadać, więc nowi gracze nie mogą. Jednak z czasem do gry dołączyło coraz więcej ludzi, a większość graczy nie miało szansy na zdobycie tych przebrań. Niezależnie czy jesteście kolekcjonerami, czy po prostu przegapiliście fajne przebranie dla ulubionego zadymiarza, to smutne, jeśli już nigdy nie będziecie w stanie zdobyć tych przebrań. Jednocześnie mamy na względzie wszystkich, którzy kupili lub zdobyli te przebrania, gdy były dostępne, dlatego wychodzimy do was z pytaniem, czy pozwolić wszystkim zabrać głos i tak dalej, i tak dalej.
No nieważne, w trosce o transparentność informujemy, że jeśli wynik ankiety będzie mieszany 50 na 50 lub większość odpowiedzi będzie przecząca, to znaczy gracze stwierdzą, że nie życzą sobie powrotu przebrań, nie przywrócimy ich. Z kolei przewaga pozytywna będzie dla nas znakiem, że warto rozważyć przywrócenie przebrań. Więc po pierwsze, co to oznacza? Nieważne, moi drodzy, jaki będzie wynik tego, jeżeli będzie na przykład 90 na 10, co jest moim zdaniem trochę nierealne, ale no powiedzmy, że jest 90% osób za tym, żeby wróciły, 10 za tym, żeby nie wróciły, to i tak nie oznacza, że oni to, moi drodzy, przywrócą. To jest dla nich taka wskazówka. Chcą po prostu sprawdzić, ile osób by chciało, ile nie. My sobie oczywiście tutaj zagłosujemy. Ja wam zaraz powiem moją opinię, ale ja głosuję za tak i zaraz wam powiem co i jak, moi drodzy, i co chciałbym, żeby było, co by było moim zdaniem najlepszym rozwiązaniem, ale szczerze mówię, wątpię, żeby to wróciło, więc tak. Co ja o tym uważam? Po pierwsze, no jeżeli ktoś kiedyś nie grał, chciałby mieć skina, spoko. Ja mam sam Star Shelly, mam inne rzadkie skiny, zobaczcie, zaraz wam pokażę. Te z tych pierwszych sezonów z Ligi Mocy, nie wiem, Dyrektor Buzz, czy on wraca jeszcze, czy nie, ale wiecie, o co chodzi. No te rzadkie skiny, które nie są dostępne. Star Shelly też tutaj mam, gdzie jest Star Shelka? Tu jest Gwiazda Shelly, jak widzicie. O, sobie wybierzmy ją, o, proszę bardzo. Więc moi drodzy, jeżeli chodzi o to, ja mam naprawdę wywalone. O, zobaczcie, tutaj przed 2019 roku trzeba było mieć otworzone konto, zresztą pewnie wiecie. Tam, nie wiem, czy Wiedźma Shelly, czy jakieś inne. Nie wiem, czy powraca jeszcze ten skin, czekajcie. Do Penny chyba miałem, do Dynamike'a, te takie... O, pomocnica Penny, potem jeszcze co tam było, Dynamike też. Gdzie jest Dynamike? Dynamike mam wyżej chyba. No i takie inne, no wiecie, te mega rzadkie takie. No to szczerze mówiąc, o, to jest kiedy? Przebranie na święta, aha, no ale na te pierwsze święta to też jest mega stary skin. Nie wiem, czy on powraca, czy nie, bo mnie to szczerze mówiąc nie interesuje. Jeżeli chodzi o te skiny, moim zdaniem mogą one powrócić. Mi to naprawdę nie przeszkadza, sam mam te skiny, tylko co ja bym chciał, żeby zrobili? Chciałbym, żeby zrobili tak, jak jest na przykład w Fortnite. W Fortnite mieliście tak, że te skiny stare powracały, ale osoby, które je kupiły wcześniej lub miały je wcześniej, dostawały jakiś kolorek czy coś tam, żeby po prostu się odróżniać, bo na przykład, okej, wróci Star Shelly, no i co, każdy będzie biegał jako Star Shelly, no trochę słabo, a na przykład ci, co by mieli Star Shelly od dawna, tam przed 2019 rokiem, to by mieli, nie wiem, Star Shelly tą normalną i plus jakąś inną w jakimś, nie wiem, tam kolorze jakimś zmienioną, no coś, co by ją odróżniało. Więc moim zdaniem to by było mega mocne i byłbym za tym, ale szczerze mówiąc naprawdę, naprawdę wątpię, żeby coś takiego wprowadzili, bo to jest super cel i jak raczej wprowadzą, to albo po prostu skiny wrócą, albo nie, ale na pewno raczej nie będzie tak, że będzie jakiś, nie wiem, że jakiś inny skinek, inny kolor czy cokolwiek. Myślę, że nic takiego nie będzie. Ja zagłosowałem na tak, no bo mi to i tak jest obojętne, ale no byłbym za tym, żeby coś dodali właśnie dla tych graczy, którzy mieli wcześniej, więc dajcie znać w komentarzach, co wy o tym sądzicie, jak wy uważacie, jak to powinno wyglądać, a my sobie zagramy jeszcze jakąś giereczkę.
Żeby tutaj też nie gadać tylko cały czas, tylko sobie również coś pograć. Solo mapa jest taka. Rafsa w sumie wbijałem na live. Dobra, zagrajmy tym Rafsem na solo, zobaczymy, co z tego wyjdzie. No tak jak wiecie, moi drodzy, już znacie moją opinię, jestem za tym, żeby wróciły, niech sobie wracają, ja tam nie mam problemu z tym. Ale no fajnie by było, jakby właśnie ci starzy gracze dostali coś od właśnie Supercella, że nie wiem, jakiś, no cokolwiek nawet, naprawdę. Ja się nie domagam nie wiadomo czego. Szczególnie jeżeli by właśnie dostali za Star Shelly, bo jeszcze te z karnetu, bo tam dużo ma wrócić z karnetu, jeśli wrócą oczywiście. No to tam z karnetu jak jakieś wrócą, czy z jakiejś Ligi Mocy, to szczerze mówiąc wywalone. Ale na przykład ten Colt albo Ricochet. Ricochet był za urodziny BS-a, nie wiem które. Ten, co w grudniu są, te Brawly Daysy, czy nie wiem jak to się nazywa, że wiecie, codziennie się logujecie w grudniu i macie nagrody, no to za to był Ricochet. No to jeszcze właśnie takie skiny jak Ricochet, Star Shelly czy ten Colt, co ja mam z mistrzostw, no to to jak wróci, no to naprawdę chciałbym, żeby coś dali dla właśnie ludzi takich jak ja, co już mają te skiny od dawna. No bo to są jednak mega rzadkie skiny. A jeżeli chodzi o te skiny z jakichś karnetów, z Ligi Mocy, czy jakieś sezonowe, czy jakieś, nie wiem, na święta co były, czy jakieś halloweenowe, no to w to szczerze mówiąc mam wywalone, bo no skin jak skin, ale tamte są naprawdę mega rzadkie i fajnie jakby właśnie coś było dla tych ludzi, co je mieli wcześniej, a nie, że nagle 4 lata później, po tym jak była Star Shelly, nagle połowa ludzi może ją kupić i kinę chyba, no właśnie, szóste miejsce miałem, niedobrze, więc nie wiem, dajcie znać w komentarzach, co wy o tym sądzicie. Ja właśnie swoją opinię już wam przekazałem, może ktoś się ze mną zgadza, może nie, piszcie w komentarzach, chętnie sobie poczytam, sprawdzam, co o tym sądzicie i jak będziecie pisali komentarze, to piszcie, czy macie jakieś rzadkie skiny, czy nie, bo chciałbym zobaczyć, na przykład ktoś, kto ma rzadkie skiny jak ja, chce, żeby wróciły, czy właśnie ludzie, co mają rzadkie skiny, nie chcą, a ci, co nie mają, to chcą, bo w sumie jestem ciekaw waszej opinii. No i co, moi drodzy, ja wam dziękuję za oglądanie tego odcinka, mam nadzieję, że odcinek wam się spodobał. Jeżeli tak, strzelcie łapeczkę w górę, zasubskrybujcie kanał, trzymajcie się, cześć!